Siema. Tu ciekawostki umysłu. Jeśli lubisz krótkie, ciekawe fakty o mózgu i psychice, które naprawdę zaskakują, to zostaw subskrypcję i lajka, będę mega wdzięczny, bo to pomaga mi rozwijać kanał. A teraz lecimy z tematem, dlaczego nie możesz zasnąć, gdy jutro masz coś ważnego. Znasz to uczucie? Jutro masz coś ważnego. Może praca, rozmowa, wyjazd, lekarz, coś rodzinnego, albo po prostu dzień, na którym ci zależy. I wtedy dzieje się coś dziwnego, kładziesz się spać wcześniej, bo chcesz być wypoczęty. A sen nie przychodzi. Leżysz w łóżku, przewracasz się z boku na bok, próbujesz się rozluźnić. I zamiast zasypiać, w głowie zaczyna się film. Zaczynasz myśleć o jutrze. Co musisz zrobić? Co masz powiedzieć? Co może pójść nie tak? I nagle robi się z tego wszystko naraz. I najgorsze jest to, że im bardziej chcesz zasnąć, tym bardziej się nie da. I teraz ważne, to nie znaczy, że coś jest z tobą nie tak. To jest normalne i dzieje się wielu osobom. Bo prawda jest taka, że mózg nie zawsze działa tak, jak my chcemy. Ty chcesz odpocząć, a mózg włącza tryb czuwania. Dla mózgu ważny dzień jutro to coś, co może oznaczać stres. A stres dla organizmu to sygnał, uważaj, bądź gotowy. I dlatego nawet jeśli jesteś zmęczony, mózg potrafi zachowywać się tak, jakby mówił, nie teraz sen. Najpierw musimy wszystko ogarnąć. I wtedy pojawia się gonitwa myśli. Jedna myśl pociąga drugą. I nawet jak próbujesz myśleć o czymś miłym, to po chwili znowu wracasz do tego, co jutro. Często dochodzi też napięcie w ciele. Możesz tego nawet nie zauważyć, ale ciało robi się spięte. Serce bije trochę szybciej. Oddech jest płytszy. Czasem czujesz taki wewnętrzny niepokój, jakbyś miał wstać i coś zrobić. To jest właśnie ten moment, kiedy organizm jest bardziej w trybie działaj, niż w trybie śpi. I wtedy pojawia się największa pułapka, presja. Bo zaczynasz patrzeć na godzinę. Najpierw jest, dobra, jeszcze jest wcześnie. Potem, okej, jest 23:30, powinienem już spać. Potem, jest północ, masakra. I w końcu, no to już po mnie, jutro będę trup. I w tym momencie stres rośnie jeszcze bardziej. A im większy stres, tym trudniej zasnąć. To działa jak błędne koło. Nie śpisz, więc się stresujesz. Stresujesz się, więc nie śpisz. I czasem dochodzi do tego, że zasypiasz dopiero wtedy, kiedy już odpuścisz. Kiedy mówisz, dobra, trudno. Niech będzie jak będzie. I nagle. Bach. Zasypiasz. Dlaczego tak się dzieje? Bo wtedy spada napięcie. Mózg widzi, że nie walczysz. I ciało zaczyna się rozluźniać.
I teraz najważniejsze pytanie, co możesz z tym zrobić? Po pierwsze, warto zrozumieć, że to normalne. I że nie musisz się dodatkowo dobijać tym, że nie śpisz. Bo to tylko pogarsza sprawę. Po drugie, nie patrz co chwilę na godzinę. Serio, to jest największy zabójca snu. Jak patrzysz na zegarek, mózg dostaje informację, o nie, czas ucieka. I znowu napięcie rośnie. Po trzecie, jeśli nie możesz zasnąć, nie zmuszaj się na siłę. Czasem lepiej na chwilę wstać, napić się wody, usiąść na 2 minuty, złapać oddech i wrócić do łóżka. Bo leżenie i wkurzanie się, że nie śpisz, tylko nakręca. Po czwarte, telefon przed snem to tragedia. Bo nawet jak oglądasz coś dla relaksu, to mózg dostaje bodźce. A potem trudno mu się wyciszyć. I po piąte, spróbuj powiedzieć sobie jedno zdanie, które naprawdę działa, nawet jeśli nie zasnę idealnie, jutro dam radę. To brzmi prosto, ale serio działa. Bo zabiera presję. A kiedy presja znika, sen przychodzi łatwiej. I najważniejsze, jeśli masz tak przed ważnym dniem, to znaczy, że jesteś normalny. To znaczy, że ci zależy. I że twój mózg chce cię przygotować. Tylko czasem przesadza i zamiast pomóc, utrudnia. Jeśli też tak masz, napisz w komentarzu mam tak, bo jestem ciekaw, ile osób to zna. I zostaw like, jeśli ten film był dla ciebie trafiony. A jeśli chcesz więcej takich ciekawostek o mózgu i psychologii, zasubskrybuj kanał Ciekawostki Umysłu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.